Zaczęło się w takim przykrym momencie, ale wierzę, że po prostu to coś dobrego przyniesie w przyszłości.
My musimy was wspierać i wam dziękować za to, że stawiacie tak dzielny opór.
Бо інакше, якщо не ми, то хто? Слава Україні, героям слава і смерть ворогам. Як кажуть поляки, liczy się tylko sukces.
Moi drodzy, mamy drugie połączenie. Mamy drugie połączenie. Halo, dzień dobry.
Halo?
Halo, halo, dzień dobry.
A, dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię, Andrzeju, Mariusz Stawecki z drugiej strony, z Ostrowca Świętokrzyskiego, trener piłki wodnej Szkoła Mistrzostwa Sportowego Ostrowiec Świętokrzyski i KSZO Ostrowiec.
Dzień dobry, Mariusz. Dzień dobry, Mariusz. Bardzo miło cię słyszeć w Suchym Torze Broadcast.
Dzień dobry również, miło pozdrawiam, pozdrawiam Ciebie, Andrzeju, pozdrawiam wszystkich gości. Ja chciałem się podzielić dobrą wiadomością, o które teraz tak trudno w tym czasie. Mianowicie udało nam się ściągnąć do Ostrowca całą kadrę Ukrainy, kadrę reprezentacji Ukrainy w piłce wodnej juniorów młodszych.
О, супер, супер.
Także mam...
Poczekaj, tylko przetłumaczę Rusłan. Mariusz, zaczekaj chwileczkę.
Дуже добра новина, власне, Островець Świętokrzyski, так? Вдалося їм організувати зараз тренувальний процес для української збірної з водного поло відповідного віку. І це дуже, дуже прекрасний приклад того, як це може бути організовано, оскільки водне поло – це дійсно груповий вид спорту, плавальний, але груповий, і він вимагає навіть більшого, можливо, навантаження на сам басейн, ніж плавання.
Mariusz, i jaka to jest liczna grupa? Bo mówisz, że całą drużynę, całą reprezentację juniorów młodszych
Tak, to są chłopcy w wieku 13, 14, 15 lat.
przyjęliście.
Wszyscy oni to uczniowie Liceum Sportowego w Lwowie. Także no tutaj my mamy świetny kontakt z tą szkołą, świetny kontakt z trenerami, odkąd sięgam pamięcią jako zawodnik i jako trener zawsze organizowaliśmy wspólne zgrupowania, zapraszaliśmy zawodników z Lwowa tutaj do Ostrowca na mecze, czy to była rywalizacja klubowa, czy też rywalizowaliśmy między Polską a Ukrainą na poziomie reprezentacji narodowych. Także tutaj no, od razu po wybuchu tutaj wojny, no, telefon do naszego przyjaciela, do Żeni Naumczyka, który opiekuje się właśnie tymi młodymi zawodnikami. No i tutaj chęć naszej pomocy.
Po konsultacji z dyrektor naszej szkoły, bo ściągnęliśmy tutaj zawodników do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Ostrowcu Świętokrzyskim, bo prowadzimy szkolenie też piłkarzy wodnych w SMS-ie. I zawodnicy przyjeżdżali do nas praktycznie z całej Europy. Zaczęło się od zawodników, którzy byli już w Polsce z rodzicami. Przyjechali już w zeszłym tygodniu we wtorek. W piątek wieczorem przyjechała cała grupa 8 chłopców bezpośrednio z Lwowa, transportem do Hrebennego i stamtąd dostali się do nas do Ostrowca. Wczoraj przyjechało jeszcze 3 chłopców, także na dzień dzisiejszy mamy 13 zawodników w Ostrowcu, a docelowo, jeżeli nam się wszystko uda, będzie to 17 chłopców.
17 osób, to są prawie dwie drużyny.
Група, яка зараз тренує в Островцю, як наголошує пан Маріуш, фактично з'їжджалася зі всієї Європи. Частина спочатку дітей долучилася, які вже були в Польщі. Частина їх, понад 8 осіб, приїхало зі Львова, з відповідного клубу, з яким вони мають давні традиції обміну спортивного. І на сьогоднішній день це порядка вже 17 осіб, 17 спортсменів, які тренують на їхній базі, там проживають, тренують.
Dobrze, czyli chcę tylko podkreślić, że Siergiej Fesenko byłby bardzo zadowolony z tego, co powiedziałeś, dlatego że rozumiem, że zapewnicie młodocianym zawodnikom nie tylko warunki do trenowania, uprawiania tej pięknej dyscypliny sportu, jaką jest piłka wodna, ale również do nauki w Szkole Mistrzostwa Sportowego, tak, w liceum.
Tak, chłopcy już są uczniami naszej szkoły, praktycznie wszystkie dokumenty mamy wypełnione, już byli na lekcjach, byli też na treningu, tutaj trenują z naszymi uczniami, którzy też mamy 5 zawodników, którzy są w reprezentacji Polski, także tutaj naprawdę zaasymilowali się super w naszym środowisku. Zresztą znali tych chłopców, bo rywalizowali z nimi tutaj. Większość zawodników grała w Ostrowcu Świętokrzyskim w reprezentacji Ukrainy w czasie eliminacji do Mistrzostw Europy juniorów U15, które były u nas eliminacje, a w Lowle.
Pozwólmy Rusłanowi. Pozwólmy Rusłanowi przetłumaczyć to, co możemy.
Дуже, дуже важливим акцентом цього є, що ті діти можуть не тільки тренуватися, але і дійсно навчатися. Тобто вони вже є прийняті, бо були здані документи, і вони прийняті вже в школу Олімпійського резерву, яка там працює, і що цей процес як науки, так і тренувальний процес буде дуже вдалим і дуже грамотно спланованим. І направду ті діти і ті Фактично ті спортсмени, які приїхали, є дуже обдаровані і приймали участь в відборах на чемпіонат Європи і грали в таких топових змаганнях, які були як на терені Польщі, так і Європи.
Mariusz, czy ty jeszcze chciałbyś coś dodać? Bo ja chciałbym ci bardzo podziękować w imieniu, nie wiem, Suchego Toru Broadcast albo środowiska pływackiego, które reprezentuję, za tak szybkie działanie, za oddolna działalność, która po prostu przynosi niesamowite efekty.
Super, super oddolna działalność. Tak.
Zawsze to był jakiś taki problem chyba przenieść kilka osób ze szkoły do szkoły albo przyjąć do szkoły, jakaś papierologia, jakieś problemy, jakieś koszty, a tutaj udało się jednego dnia przyjąć nie tylko do klubu pływackiego, nie tylko do sekcji, ale również do szkoły, całą klasę, można powiedzieć, uczniów. Także szacunek i bardzo się cieszymy, że to wam się udało, to znaczy, że jesteście skuteczni. Mariusz, no mam nadzieję, że chyba to tylko korzyść dla waszych piłkarzy wodnych, że będą mieli szansę trenować i realizować się i rywalizować na sparingach, a może
I rywalizować też.
Tak, tak.
nawet podczas meczów, prawda?
Tak, ja myślę, że to, o czym mówiliście, jest bardzo ważne, dlatego że ci zawodnicy oprócz tego, że trenują, dobrze by było, żeby też startowali w zawodach. I myślę, że tutaj udział zawodników, którzy do nas przyjechali, są już uczniami naszej szkoły. Myślę, że niedługo gdzieś, tak jak tutaj mówi pan wiceprezes, może licencje klubowe. Myślę, że to by zdecydowanie podniosło poziom rozgrywek w naszej lidze juniorów, juniorów młodszych.
Mhm.
Także tutaj jak najbardziej. No oczywiście nas...
Mariusz, poczekaj, poczekaj, przepraszam cię, dajmy szansę Rusłanowi przetłumaczyć.
Dobrze.
Як кажуть, і в Польщі, і в Україні немає нічого поганого, щоб не вийшло на добре. Все-таки
Nie ma tego złego, co by nie wyszło na dobre.
так, це би не вийшло на добре, та.
Tak.
Бо все-таки клас спортсменів, які приїхали і які зараз тут і тренують, є достатньо високий, і він дозволяє <clears throat> підвищити і загальний рівень водного поло Польщі. І можливо, що це є, власне, той початковий момент, коли запуститься механізм розвитку водного поло в Польщі на рівні таких знаних країн, як Угорщина, як Італія, в тому числі і Україна, бо, наприклад, з мого клубу зі Львова, то Динамо Львів водне поло завжди було дуже потужне. Ja chciałbym właściwie powiedzieć, że tak, to jest bardzo dobry moment w trudnych czasach, ale daje możliwość zwiększenia tego poziomu jaki jest teraz w piłce wodnej w Polsce. I możliwe to jest początek tego procesu, jaki zwiększy to zainteresowanie i da ten stymul dalej prowadzić i rozwijać piłkę wodną na poziomie takich krajów, na przykład jak Węgrzy czy Włochy, no i nawet i Ukraina też, na przykład z mojej ojczystych stron, z Lwowa, nasz klub Dynamo Lwów, piłka wodna zawsze był znany w Europie i w świecie też, i zawodnicy naprawdę są świetni i potem już siebie zrealizowali i jak trenerzy albo funkcjonerzy sportowi.
Tak. Było poruszany problem konkurencyjności, że na przykład zawodnicy w pływaniu ukraińscy mogą zacząć odbierać medale lub nagrody polskim pływakom, ponieważ mogą reprezentować wyższy poziom od nich i tą sprawę należałoby rozwiązać. Ale ciekaw jestem na etapie klubowym, kiedy będą wypierać polskich zawodników ze sztafet pływackich albo wypierać, jak w twoim przypadku, z pierwszego składu drużyny. Czy ty nie widzisz tutaj pewnego rodzaju zagrożenia, że może dochodzić na tym polu do konfliktów w drużynie pomiędzy zawodnikami przyjezdnymi, lepszymi, a zawodnikami, którzy dopiero próbują osiągnąć ten poziom sportowy, jaki będą prezentowali ukraińscy piłkarze wodni?
Ja myślę, że tutaj trzeba stworzyć taki rzeczywiście balans i tutaj rozważyć wszystkie jakby ewentualności, które i konsekwencje, które będą z tego wynikały, ale myślę, że trzeba wszystko zrobić, żeby ci zawodnicy jednak mogli rywalizować. Na pewno tutaj będą przyjeżdżać do nas kluby tak na zgrupowania sportowe, bo pewnie będą chcieli zagrać z zawodnikami z Ukrainy. Także tutaj i nasze kadry też zapraszamy na zgrupowania do Ostrowca. Nie trzeba już jeździć na Słowację czy Węgry szukać sparring partnerów, bo mamy ich tutaj w Ostrowcu na co dzień. Są uczniami Szkoły Mistrzostwa Sportowego, mieszkają w internacie naszej szkoły, także mają wyżywienie, świetne warunki do treningu, bo tutaj pływalnia nasza ostrowiecka słynie, tak, z dobrych warunków do uprawiania piłki wodnej. Także chłopcy mają możliwość dwóch treningów dziennie, tak mają ułożony plan, dołączają do zawodników, którzy są już w SMS-ie, do naszych polskich zawodników i tutaj zostali przez nich bardzo dobrze przyjęci i tylko myślę, że są bezpieczni i mogą trenować, to najważniejsze.
Mają głowę zajętą treningiem, a nie wojną, tak, która się
Tak. Tak,
Prawdą.
toczy na Ukrainie.
to co powiedziałeś.
No, może.
To, co powiedziałeś, Andrzej, jeżeli oni wchodzą na basen, to naprawdę się odnajdują. Dla nich najważniejsze jest to, że są razem, że mogą trenować. Proszę sobie wyobrazić, że w tej chwili mama wiezie jednego chłopca z Włoch, z Modeny i on po prostu tak już wiercił mamie dziurę w brzuchu, że on chce przyjechać do swoich chłopców z Włoch, także mama wsiada w samochód i 1500 kilometrów wiezie go do Ostrowca.
Mariusz, ale ja w twoim głosie słyszę jakiś entuzjazm większy niż kiedy rozmawialiśmy kilka tygodni wcześniej, czyli jakby ci nowi chłopcy, którzy przyjechali do klubu, zwiększyli frekwencję w klubie, też spowodowali chyba twój optymizm na to, że KSZO Ostrowiec będzie rósł w siłę.
Tak, jest to dla mnie też bardzo dobre, uważam, doświadczenie i wyzwanie, tak, bo ja będę ich trenerem. Także to jest dla mnie nowe wyzwanie, ale daje dużo energii i naprawdę zapału i myślę, że tutaj przyniesie nam bardzo dużo dobrego ta współpraca.
A ja jeszcze z jednej rzeczy bardzo się cieszę, drodzy widzowie, słuchacze, Mariusz, że kolejny raz piłka wodna zagościła w Suchym Torze Broadcast.
Tak. Tak, tak. No jesteśmy.
Także tej piłki wodnej mam nadzieję, że będzie coraz więcej w przestrzeni publicznej, polskiej przestrzeni publicznej.
Tak.
Również dzięki zawodnikom, którzy przyjadą do nas z Ukrainy.
Tak jest.
Tak, dokładnie.
Mariusz, dziękujemy Ci pięknie za ten telefon, ten ważny telefon, ważny głos w rozmowie.
Dzięki.
Trochę się nie spodziewaliśmy, że w Ostrowcu Świętokrzyskim już 17 zawodników, czy wkrótce się działa,
Się tak działa. Się nie mówi, się działa, tak?
Tak.
a nie chwali się postami na Facebooku.
Tak.
Także brawo.
Tak, tak.
Tak, tak. My, słuchaj, tutaj dostaliśmy, jeżeli tylko dostaliśmy informację, bo oczywiście nasza pani dyrektor tak musiała zapytać o zgodę organu nadzorującego, w tym przypadku Starostwa Powiatowego w Ostrowcu, tak, naczelnika Wydziału Edukacji.
Zaraz, ja tu gdzieś mam... Mhm.
Jeżeli tylko dostaliśmy zielone światło, to od razu zaczęliśmy działać z Żenią, który jest koordynatorem tam na miejscu, organizuje chłopców i tutaj cały czas jesteśmy w kontakcie. Ja z nim jestem codziennie praktycznie na telefonie, tak, pytam go, co chłopcy i w jaki sposób trenowali i jakie metody treningowe stosował, tak, żeby tutaj troszeczkę też wpleść tych metod treningowych w ich trening w Ostrowcu.
Tak. Mhm. Mariusz, rzadko to robię, ale posłuchaj, to są dla was brawa za szybkie działanie, sprawne działanie.
Słyszałeś ten aplauz, tak?
Słyszałem, słyszałem, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, powodzenia, sukcesów.
No również dziękuję bardzo, do widzenia.
Do usłyszenia.
Do
Do widzenia, do usłyszenia.
Jakie optymistyczne głosy do nas docierają, prawda?
<clears throat> No, Andrzej,
<laughs> Panowie, jesteście zaskoczeni?
tak, no bo za jakąś chwilę to będziecie rywalizować, gdzie jest centrum piłki wodnej, czy w Warszawie, na Warszawianki u ciebie, czy <laughs> w Ostrowcu.
<laughs> Dobry punkt, Rusłan, dobry punkt.
Ja mam trochę inny pomysł na tą piłkę wodną, czyli stworzyć podstawy piramidy dosyć szerokie, a dopiero później wyczyn. No, najczęściej w klubach sportowych w Polsce jest czasami odwrócona ta piramida, czyli dążymy do tego, żeby mieć kilku zawodników wyczynowych, a niekoniecznie fundament.
Ale wiesz co, Andrzej, jeszcze jeden komentarz do tego kwestii współzawodnictwa i ewentualnego miejsca w składzie, no bo o ile, tak jak tu pan Jacek mówił, no ta kwestia zdobycia mistrza Polski może być taka sporna albo trudna dla wielu, o tyle w klubach, no przecież takim modelem pływackim, takim rajem obiecanym są Stany Zjednoczone.
Mhm. Mhm.
No chyba sobie nikt nie wyobraża, że za paszport Stanów Zjednoczonych się dostaje miejsce w jakiejkolwiek amerykańskiej drużynie, tylko po prostu za piątą czy czwartą osobą robi się kreskę i do widzenia, reszta na ławkę. I czy ty jesteś Polakiem, Ukraińcem czy Australijczykiem, to albo siedzisz, albo pływasz.
Tak.
No i to chyba takie zdrowe zasady powinny wszędzie obowiązywać.
Oczywiście.
Klubowo mówię.
Ja może to przetłumaczę, bo to jest ważne, że власне, в попередній розмові про водне поло і з паном віце-презесом Яцьким Тмінем було таке не занепокоєння, а був поставлений акцент про те, що чи, наприклад, спортсмени з України, які зараз приїхали, які перебувають тут, а можливо і залишаться, не витіснять польських спортсменів, зокрема там в плаванні, в водному полу і все. І є кілька можливих способів це вирішення того питання. Одне з них, звичайно, на рівні держави, створюючи і як і українським спортсменам, так само і польським спортсменам однакові можливості і маючи ресурс як для одних, так і для других. А з другого боку може бути модель, який американських ліг, де не питається, який ти паспорт маєш, чи ти є і якої ти національності, чи ти є поляком, чи ти є українцем, чи ти приїхав навіть з Індії, чи з іншого краю, а рахується власне результат. Рахується, що ти себе представляєш, чи в даному виді спорту, чи в мистецькому якомусь плані. Тобто Jak кажуть Поляки, liczy się tylko sukces.
Czy wy jeszcze chcielibyście na koniec może podsumować nasz dzisiejszy program, z którego ja jestem bardzo zadowolony, bo jest to pierwszy program, który nadawaliśmy w dwóch językach dla dwóch nacji, dla dwóch narodowości, ukraińskiej i polskiej. Wszyscy wiemy, w jak trudnej sytuacji znaleźli się nasi sąsiedzi z Ukrainy i w jaki sposób próbujemy im pomóc.
Może tak słowa, jakie mi się to już nie przy okazji tego programu, ale w ogóle w tych ostatnich dniach w głowie pojawiają, to <clears throat> szkoda, że musiały się tak straszne rzeczy stać, żebyśmy się bliżej tak naprawdę połączyli i poznali.
Połączyliśmy się.
I ja sobie myślę, że Ukraina i te wszystkie miasta, które widzimy, jak są niszczone, myślę, że one się staną taką naturalną destynacją do odwiedzin już po czasie tej zawieruchy i ten takie partnerstwo dzisiaj dla pokoju, a partnerstwo takie między narodami pozostanie na dłużej. I też to, co dzisiaj rozpoczęliśmy, czy w tym programie, czy słychać, że prezes Otylia Jędrzejczak robi, że też te federacje z korzyścią w przyszłości dla jednej i dla drugiej, no zaczęło się w takim przykrym momencie, ale wierzę, że po prostu to coś dobrego przyniesie w przyszłości.
No <clears throat> mogę powiedzieć, dla mnie ważne, że te sprawy, te działania robią zwykle ludzie, jakie są wokół nas. I to też daje możliwość dalej to podnieść na wyższy poziom i wejść w te gabinety wyższych władz i pokazać, że mamy zdolności, mamy umiejętności i chcemy i możemy, co same ważne też, to zrealizować. A potrzebne nam tylko wsparcie i możliwe generalnie dobra komunikacja i to wypracowanie takie prawidłowe, żeby było maksymalnie ono efektywnie i maksymalnie korzystne dla obu krajów, dla Polski, dla Ukrainy, dla obu narodów, ukraińskiego i polskiego i no chyba dla każdej osoby, jaka dziś cierpi od rosyjskiej agresji.
A u mnie może troszeczkę zabraknie puenty do dzisiejszego programu, ale to dlatego, że chciałbym w sposób bardzo osobisty zwrócić się do moich przyjaciół, którzy przebywają na Ukrainie i którzy również uczestniczą w działaniach wojennych, czyli są na pierwszej linii frontu. Jeszcze niedawno ze Stanisławem Krotem, między innymi z Czernichowa, ścigałem się na Mistrzostwach Europy w Kadyksie, w Jałcie, czy w Kraniu, czy na zawodach, które organizowaliśmy na Mistrzostwach Warszawy Mastersów w Warszawie jeszcze na basenie Uniwersytetu Warszawskiego, więc musiało to być chyba ponad 10 lat temu, kiedy się ścigaliśmy. Zawsze Stanisław, czy Igor Kuchariew, czy Walentina Griszczenko, czy kilka innych osób, z którymi się ścigałem, zawodników, pamiętali zawsze o życzeniach, zawsze pamiętali o nawet prezentach, bo <laughs> nie chcę tutaj już, Rusłan, wymieniać rzeczy, które od ciebie otrzymałem, pamiątki zawsze, za każdym razem, ale na przykład od Stanisława Krota z Czernychowa otrzymałem tort bezowy olbrzymi, który przywiózł mi po prostu tak, żeby mnie zadowolić, pamiętał o tym. Dzisiaj Stanisław Krot walczy od 2 tygodni na pierwszej linii frontu, na 50 kilometrów oddalonym od Czernichowa, Czernichowie oddalonym 50 kilometrów od granicy z Rosją.
Walcz.
Stanisław Krot 8 lat temu doświadczył już wojny w Donbasie, kiedy tłumaczył mi, że tam pracował i słyszał, jak kule latają w powietrzu. Postanowił, że zrezygnuje z kilku treningów tygodniowo na rzecz ćwiczeń w lesie. Nie wiedziałem, o jakie ćwiczenia chodzi. Dowiedziałem się, że on razem z kolegami już przygotowuje się do ewentualnego ataku Rosji na Ukrainę, że musi się przygotować do wojny. Ja tego zupełnie nie rozumiałem. Pomyślałem sobie wtedy, może to taka zabawa jeszcze chłopięca w dorosłym wieku. Ale dzisiaj zrozumiałem, że te przygotowania ośmioletnie Stanisława Krota czy innych moich znajomych, innych osób, innych Ukraińców, no, były jednak celowe. To też dobrze świadczy o Ukraińcach, to też pokazuje, że dzisiaj Ukraina stawia opór tak wielkiej armii rosyjskiej właśnie dlatego, że przygotowywała się solidnie do stawiania oporu. Jestem cały czas z nimi w kontakcie. Ja dlatego tak emocjonalnie reaguję, ponieważ emocjonalne często są wymiany nasze, nasza korespondencja i po prostu czasami te emocje dają upust wtedy, kiedy wypowiadamy się publicznie. Także jesteśmy sercem z wszystkimi Ukraińcami, którzy stawiają opór, którzy walczą, którzy są i na terenie Ukrainy, i na terenie Polski, i którzy wspierają z całych sił i działają na rzecz wolnej Ukrainy w Polsce czy na całym świecie. Chcemy przyjmować, przyjmujemy wszystkie mamy z dziećmi, ze sportowymi dziećmi. Staramy się pomóc, bo jest to w naszym polskim obowiązku, kiedy nasi koledzy z Ukrainy za każdym razem dziękują nam za najdrobniejszy gest. Proszę, żeby tego nie robili, dlatego że pomaganie Ukrainie, która walczy z okupantem, z najeźdźcą, jest w naszym obowiązku, ponieważ to właśnie wy, Ukraińcy, próbujecie zatrzymać agresywnego Putina przed jego dalszymi pomysłami, żeby pokusić się o zajęcie większej części Europy, w tym na pewno i Polski. Dlatego uważam, że nie ma tutaj co dziękować, tylko po prostu my musimy was wspierać i wam dziękować za to, że stawiacie tak dzielny opór. No to chyba tylko tyle na koniec chciałem powiedzieć i serdecznie dziękuję wszystkim widzom, którzy dzisiaj nas słuchali, zarówno tych, którzy są w Polsce, jak i tych, którzy są na Ukrainie, Polakom i Ukraińcom.
Сердечно дякуємо всім нашим слухачам по обидва боки кордону і у світі, де би вони не знаходилися, і українцям, і полякам. І молимося за всіх тих, хто сьогодні воює на першій лінії і захищає не тільки Україну, а дійсно демократичні цінності і все те, чисто людські цінності Європу, світ. Бо інакше, якщо не ми, то хто? Слава Україні, героям слава і смерть ворогам.
Moi drodzy, nie będziemy dzisiaj kończyli żadnymi reklamami, po prostu tak się z wami pożegnamy. Do następnego razu. Bądźcie z nami z Suchym Torem Broadcast. Dobrej nocy. Żegnają się z Państwem Rusłan, Maciek i Andrzej i do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego dobrego. Chwała Ukrainie.
Dobrej nocy.
Героям хвала. Добраніч і спокійної ночі всім.